Misiaczki. Cześć smoki przecudowne. Cześć kochani, cześć Wagusie. Wagusie włączyłam? Jestem zakręcona. Dobrze włączyłam. Wagusio, piszcie mi tu szybko. Czy słychać wszystko, czy jest okej? Na pewno słychać, bo przed chwilą była panna i też słyszeli. Jezu, co ja sobie zrobiłam za herbatę? Rany bościu! Jaką sobie zrobiłam herbatę? No. Lecimy, lecimy. Lecimy z Wagusią na czerwiec. Cześć Ania, cześć misiaczki, cześć kochani. Angelika, rany boskie, gdzie cię wywiało? Gdzie ty, kobieto, latasz po Kanadach? To za daleko. Ja nie wiem. Nie wiem. Dobra, misiaczki, lecimy, lecimy. Ym... Co my robimy? Miłość. Miłość, miłość, miłość. Najpierw miłość, później praca i reszta rzeczy. Ym, oczywiście miłość z podziałem na człowieka i na brak człowieka, dobra? Zobaczymy, co tam w czerwcu u was po prostu. Zobaczymy, co tam w czerwcu. Z misiaczkami spod znaku Wagusi. No dobra. Dobra, dobra, dobra. Smoki. Smoki w związkach. Uhuhu. O Jezusicku. Łały. No się nie zdziwcie. Oj, nie zdziwcie się. Ja nie wiem, czy to coś zrobi wasz partner obecny, czy zrobi to wasze dziecko. To są same dobre rzeczy. Czy zrobi to... O Jezu, kto? No. Jak się nazywa to trzecie? Aha, niedojdzięty partner. W sensie taki, który, no, taki no, potencjalny, taki, z którym nie jesteście. To chciałam powiedzieć. Dobra, już mówię, o co mi chodzi. A poczekajcie, jeszcze sobie wezmę trzecią kartę i dopiero powiem, dobra? To jest dobre, to jest dobre, co tu wyszło. No. To jest bardzo dobre. Jeżeli trzecia karta będzie też dobra, to, to nie ma się czym martwić. Zobaczymy, czy jest ostrzeżenie. Dobra jest trzecia karta. A jaka jest rada na to? A jaka jest rada na to jeszcze?
Dosyć... O Jezu, sicku, miśki, rany boskie, cieszcie się. Dobra, dobra, okej. Różne były czytania, zrobiłam już kilka znaków przed wami, bodajże chyba ze pięć, czy ile, nie wiem ile, ale wasze czytanie jest, po prostu się nie ma czego czepić, ono jest bardzo dobre. Jeżeli wiecie, że macie bardzo, bardzo negatywną relację, być może to nie będzie dla was czytanie. No, to już nawet tak bym powiedziała. Ja bym tego nie próbowała do siebie dopasować, jeżeli wiecie, że macie masakrycznie beznadziejną relację, bo czasami tak się zdarza, że jeszcze ktoś jest w jakiejś relacji, a ona jest niefajna. A t-, chyba że dziecko wasze wam sprawi niespodziankę i wtedy będzie to, co powiem o dziecku. Już mówię, o co mi chodzi. Ym, a jak nie rezonuje, bo macie kiepsko, to idźcie zobaczyć na ascendent albo na księżyc, albo na Wenus, zwłaszcza wedyjskie. I wtedy może tam będziecie mieli przekaz. Dobra, już mówię. Jeżeli chodzi o dziecko, szybko powiem jedno zdanie. Dziecko może mieć sukces albo może coś rozwiązać pozytywnie, albo może sprawić jakąś niespodziankę, tak jakby miało, ja, jak, tak jakbyście byli dumni bardzo z dziecka. I jest pokazane um, zakończenie wszelkich jakichś problemów albo zmartwień, więc jeżeli ktoś się martwił dzieckiem, i to nawet może być małe dziecko, to nie musi być duże dziecko, to nawet może być małe dziecko, to jeżeli ktoś się martwił, o Jezu, przestaniecie się martwić, jest pokazane, ciesz się tą chwilą, po prostu ciesz się tym miesiącem, ciesz się tą chwilą. To, więc to może być od dziecka, jakieś coś, co dziecko robi albo co osiąga dziecko. Dziecko może coś, co mi tam siedzi? Jakiś robaczek wleciał przez okno, może mnie nie zje. Ym, jakiś, ym, co chciałam powiedzieć? Ym, jakiś sukces, jakieś osiągnięcie, coś takiego, no. Ale mówię to, jakie, jakiekolwiek by nie było dziecko, to może być małe, duże dziecko, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że to jest coś, co wam sprawi ogromną przyjemność i wy się macie z tego cieszyć, kropka. Tyle. Dwa, jeżeli macie relację taką jakąś długotrwałą, ym, słuchajcie, sukces, ym, jakieś takie, taki szacunek wzajemny, tak jakby ktoś was stawiał na piedestale, tak jakby ktoś wam jakieś niespodzianki chciał robić, prezenty. Jest pokazane zakończenie jakichś zmartwień. Jeżeli było między wami źle, to są przeprosiny pokazane. I jest pokazane, że uda się coś uratować i że wy przestaniecie cierpieć. I cały czas macie tą samą radę na czerwiec, żebyście się cieszyli i sprawiali sobie przyjemności. Ale, no nie ale, tylko nadal dobre. Jeżeli ta sytuacja nie jest długoletnia, czy jakaś bardzo, bardzo poważna i stabilna, tylko jest to coś takiego jak jakiś romans albo początek romansu, wy się tej osobie strasznie podobacie i ta osoba się do was odezwie, albo wy do nich, no nieważne, ale będziecie rozmawiać i jest pokazane takie stawianie na kogoś na piedestale i takie, jaki znak to miał? Lew.
Lew miał piedestał. I ja mówiłam do lwa to samo, że przecież, że scena, piedestał, te sprawy, brokat i w ogóle. No więc u, u was jest troszeczkę podobna energia. I, yy, i co? I jest pokazane zakończenie wszelkich zmartwień. Więc być może na przykład poznacie albo już poznaliście kogoś, no teoretycznie to chyba już poznaliście, no bo to miało być dla kogoś, z, dla wagi z ludziem, kogoś, kto naprawdę będzie was cenił i będzie bardzo tak się zakochiwał i wy się będziecie zakochiwać, będzie bardzo, bardzo miło. I przy tym jest pokazane wyjście z jakichś problemów i z cierpienia. Dajcie sobie szansę na ten romans, jest rada dla was. Wy macie sobie w czerwcu sprawiać przyjemności i cieszyć się tym dobrym sukcesem, czy tym czymś, co tu jest pokazane, co jest naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Ale pamiętajcie, sukces może być w miłości, ale również może być w rodzinie. Czyli to może być dziecko albo jakaś osoba bliska, partner, partnerka, ktoś może odnieść sukces, ale wszyscy się z tego cieszą. No, więc to jest bardzo, bardzo pozytywne. Bardzo pozytywne. Teraz waga singiel. Waga, czekajcie, bo coś mi się odwróciło. Co mi się odwróciło? Karta. Dlaczego mi się tyle kart odwróciło? Jakaś praca, wy coś w pracy macie? Co? A może macie dużo pracy? Co to jest? O cholera. Czekajcie, bo mi się czat zawiesił. Albo nic nie piszecie. Nic nie piszecie, gagatki. A, widzicie. A ja myślałam, że mi się czat zawiesił. Słuchajcie, to, co powiedziałam przed chwilą, co powiedziałam takie zdanie, że być może jeszcze nie znacie tej osoby, a potem się poprawiłam, że pewnie znacie, bo przecież to jest dla wagi z człowiekiem. A właśnie nie wiem, tamten przekaz też mógł być dla singla, bo to się wszystko łączy. Wy macie pokazaną wielką miłość tutaj. Wy macie pokazaną bratnią, a wy jesteście przecież singlem. Bratnią duszę i wielką miłość macie pokazaną. Szansa na miłość w tym miesiącu, rany boskie, jakie to wy macie dobre karty. Niektórzy będą w podróży szukać tej miłości, albo znajdziecie w podróży tą miłość, albo jakieś wielkie szczęście w podróży. O Jezu! Wagi, czy wy nie przesadzacie? Ile jeszcze tych kielichów wam mam dać tutaj? Wszystkie możliwe kielichy żeście zabrali. Tu są dwie karty kielichów, tu są dwie karty kielichów i jeszcze rydwan. Niektórzy mają do czynienia z rybami i rakiem, ale nie musi być. To nie o to chodzi, nie chodzi o znaki zodiaku. Ale rany boskie, jakie to są dobre karty dla singla. Kochani, ja wiem, że niestety to nie będzie dla każdego. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale ta energia, która wyszła, to jest energia i w, i, i w tym pierwszym przekazie, i w tym drugim ludzi, którzy będą szczęśliwi w miłości. Albo już tą miłość znaleźli, albo ewentualnie w rodzinie szczęśliwi, albo znajdą w tym miesiącu.
Dwójka kielichów. To nawet może być coś a la bratnia dusza. Niektórzy w podróży poznają tą osobę, albo będziecie podróżować z tą osobą, albo ta osoba mieszka gdzieś daleko i będziecie musieli do siebie podróżować. Jest pokazane, że może wam ktoś wyznać miłość. Teoretycznie wy możecie być wagą, która zna osobę, ale z nią nie jest i ta osoba się z wami może skontaktować w tym miesiącu. Może was dzielić odległość, ale jest tutaj wielka miłość pokazana. Wielka miłość. Naprawdę, odwzajemniona. Odwzajemniona. Nie poka- ale wy macie na spokojnie do tego podejść i nie pokazywać swoich słabości. Nie pokazywać swoich słabości. Jeżeli to jest nowo poznana osoba lub jeżeli jest to ktoś, kogo już znacie i wraca ta osoba z waszego życia, to wy macie pokazane, żebyście byli rozważni w tym, w jaki sposób się tak jakby oddajecie tej miłości, żeby nie zrobić czegoś za szybko i za gwałtownie. I rzeczywiście bądźcie rozważni. Nie pozwólcie, żeby to was opętało w taki sposób, żeby wami zawładnęło. Tylko wy musicie mieć cały czas kontrolę też nad swoim życiem. Dlatego na spokojnie podejdźcie do tego. No. Absolutnie nie róbcie nic na siłę, tylko tak jakby poddajcie się tutaj takiemu flow energii, czyli niech ta energia płynie, ale nie róbcie nic na siłę, nie próbujcie tego jakoś modyfikować. A jednocześnie mówię, nie dajcie temu sobą za bardzo zawładnąć. Czyli musi być taki, musi być równowaga pomiędzy płynę z nurtem, a nurt mnie porwał. Wiecie, o co chodzi? Czyli ja wiem, jaki jest nurt, ale ja mam cały czas kontrolę nad tym, czy chcę dalej płynąć z tym nurtem, czy nie. Wziąć sobie to do głowy. No, bo różni ludzie chodzą po ludziach, także spokojnie. Miłość miłością, ale trzeba tu jeszcze mieć otwarte oczy. Dobra. Praca. Praca dla Wagusi. Praca dla Wagusi. Na czerwiec. Na czerwiec. Wagi, wiecie co? Wy może już idźcie do domu. Ja nie wiem. To, żeście skradli wszystkie karty, znaczy w cudzysłowie, ja żartuję, ale żeście zabrali wszystkie karty miłości, jakie mogliście praktycznie zabrać, to jest raz. Ale to, że wy jeszcze macie całą kasę tego na tym świecie w ogóle, to to jest w ogóle, ja nie wiem, ja nie wiem. Wagusia może mieć dobry miesiąc. No. Każda waga, która wie, że będzie mieć zły miesiąc, no wolałabym, żebyście nie wiedzieli, że będziecie mieć zły miesiąc, bo wy sobie to kreujecie, ale każda waga, która się nie wpisuje w tę energię, wy musicie koniecznie sprawdzić ascendent, bo ja nic nie poradzę na to, że karty wyszły dla wagi, która będzie mieć szczęśliwy miesiąc. Patrzcie, ile tu jest pieniędzy i jaka tu jest stabilizacja. Jeszcze się nie zdziwcie, jak dostaniecie jakieś ekstra pieniądze, podwyżkę albo coś takiego. Bardzo dobre karty.
Karty dobrobytu. Dobrobytu. Jest pokazana jakaś waga, która w tym miesiącu... O, jakieś nowe propozycje. Jest pokazana jakaś waga, która może mieć w tym miesiącu jakiś, jakąś propozycję pracy, która nie jest aż tak prestiżowa albo jest poniżej waszych kwalifikacji, ale to jest bardzo dobrze płatne. I wy się będziecie nad tym zastanawiać. Kochani, nie ma nic złego w pracy poniżej własnych kwalifikacji lub w pracy nieprestiżowej, jeżeli możecie dużo zarobić, bo być może te pieniądze się wam przydadzą. To nie jest, to nie jest zbrodnia. Być może będziecie coś takiego niektórzy rozważać. Zaraz zobaczymy, jaka tu jest rada. Jest też pokazana jakaś osoba, macie czegoś jeszcze nie kończyć albo poczekać z zamknięciem jakiegoś rozdziału. Jest tu też pokazana jakaś osoba, która może ym, chcieć, nie, nie wiem, na przykład nie iść na studia, tu bym mówiła o młodej, młodej wadze, być może bardzo, bardzo młodej, nie iść na studia, tylko zarobić dużo pieniędzy, żeby później, żeby później na przykład iść na studia w późniejszym czasie. Też nie ma w tym nic złego, absolutnie. Zarobienie pieniędzy jest bardzo możliwe w tym miesiącu nawet. A być, albo to są takie decyzje, czy ja mam zarabiać, czy ja mam iść na studia, czy ja mam ym, jakoś tam piąć się po jakiejś drabinie tam czegoś tam, w sensie, no jak się nazywa, jakieś awanse, nie awanse, czy ja się mam skupić na mojej stabilizacji i na moich zarobkach. No. Możliwe, że będziecie mieć taką rozterkę. To jest możliwe. Niektórzy będą mieli tak dużo rzeczy w pracy do zrobienia, że nie będziecie za bardzo zwracać uwagi na swojego partnera lub partnerkę. I ta osoba może być niezadowolona, że jesteście dużo w pracy albo że dużo wyjeżdżacie. Może tak być. Jest też możliwe, że te pieniądze do was przyjdą nie tyle z pracy, co właśnie przez partnera lub partnerkę. To dla niektórych też jest możliwe. Macie również nowe propozycje i nowe przedsięwzięcia albo nowe, przynajmniej nie tyle przedsięwzięcia, co tak jakbyście zwrócili uwagę na jakiś nowy sposób zarabiania albo na jakiś nowy, coś, co by was zainteresowało, co moglibyście w tym pracować albo rozwijać się jakoś w tym kierunku. I to jest coś, co by było takie nawet pasjonujące. No to zastanówcie się nad tym. Jeżeli chodzi o waszą radę, po pierwsze, macie pokazane, żeby czegoś nie kończyć jeszcze, bo jakiś rozdział jeszcze nie jest zamknięty, jeszcze nie dobiegło to końca. A po drugie, jest pokazane, żebyście bardzo dużo pasji włożyli w pracę, bo wam się to opłaci. Jest też jakaś osoba, którą być może znacie, która jest pasjonująca i albo was ym, Pasjonująca, to może w pracy, flirty, ale nie, nie musi być. Osoba, która mogłaby was motywować, mogłaby was zachęcać tam do czegoś w pracy. Jest pokazane, żeby posłuchać tej osoby, bo ona wam dobrze radzi. Tak jakby was ktoś tak popychał do działania. Albo działa na was ta osoba w taki sposób, że wy też chcecie działać. Może to jest partner, nie wiem, ale jakaś taka osoba. Działajcie z pasją. Dużo działania jest zalecane wam, jeżeli chodzi o pracę. Jeżeli chodzi o pracę. Teraz um, cele. Jakie cele możecie osiągnąć w tym miesiącu? Jakie cele możecie osiągnąć w tym miesiącu? Kochani, nie wiem, co to jest, ale dwie karty aż o tym mówią. Więc ja nie zgadnę, co to jest. Ja wam tylko powiem, co, jak, jaki cel może być osiągnięty, a wy będziecie wiedzieli albo nie, bo to może nie jest wasze, czy czego to dotyczy. Bo to może być i związek, relacja, i praca, i przedłużenie kontraktu, no nie wiem. To, co możecie osiągnąć, to przedłużenie i zatrzymanie. Nie wiem, czego to dotyczy. Przedłużenie. Niektórzy na przykład mogą się starać o przedłużenie terminu, na przykład musicie złożyć pracę naukową do jakiejś tam daty i będziecie starać się, żeby wam ten termin na przykład przedłużyli o kolejne trzy miesiące. Możecie to dostać. Możecie to dostać. Albo jakieś inne przedłużenie. Bądźmy w tej relacji trochę dłużej i zobaczmy, czy może jednak nam to wyjdzie. Przedłużenie. Ym, tak jakby, z, albo zawieszenie. Zawieszenie czegoś. Ja nie wiem, co, na jakie zawieszenie wy możecie czekać. Przedłużenie lub zawieszenie. Takie coś możecie dostać w tym miesiącu. No. Ym, zobaczmy, co jeszcze. Zo, słońce, o rany boskie, miśki, a weźcie przy... Dobra. Nie, ja nic nie mam do powiedzenia. Wagi, kurde! Ja nie mam nic do powiedzenia w tym temacie. Posłuchajcie. To, że możecie mieć wielką miłość i bratnią duszę w tym miesiącu, to jest bardzo możliwe. To, że możecie mieć dużo pieniędzy i sukces, to jest bardzo możliwe, ale wy jeszcze dodatkowo możecie pojechać na wakacje i będzie słońce i się opalicie i będziecie bardzo, bardzo szczęśliwi. To jest karta szczęścia. Chcecie jakiegoś szczęścia? Proszę. Poczekać na czerwiec. Kiedy jest czerwiec? Za parę dni. Który jest dzisiaj? Co jest dzisiaj? Poniedziałek. Wtorek, środa, czwartek, piątek i już będzie czerwiec. Proszę. No to dacie radę, nie? Poczekać, no. Miśki! Ażcie rozwalili system. Ale jaja. Wow. Super, super.
Um, waga z każdym znakiem zodiaku. Waga z każdym znakiem. Waga. Gusia z każdym znakiem. Aha, jeszcze muszę potasować, bo nie powiedziałam. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Ja ostatnio pamiętam, że wagi miały jakieś złe czytania na zdrowie, czyjeś, albo wasze, albo czyjeś. Jak wy macie tyle dobrych kart, to może i tu się poprawi. Może ktoś dostanie jakieś dobre wieści a propos zdrowia, albo jakaś nowa droga prozdrowotna. No, bardzo możliwe. No, życzę wam tego w każdym razie. Do rybeczek. Dobra. Ym, Wagusiu, co tam z ludźmi? Co tam z ludźmi? Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, wielka miłość, ym, romans, odwzajemnione uczucie, ale brak konkretu lub brak jakiejś konkretnej rozmowy albo ym, niedogadanie się a propos dziecka lub dzieci. No to nie wiem. Ewentualnie, jeżeli macie problematyczną relację z baranem, to jest pokazane, że ktoś musi kogoś wybrać, a chyba nie wybiera jeszcze w tym miesiącu. Może też być utrudniona z kimś komunikacja. Utrudniona. Jeżeli macie byka, jest pokazane, że jedno z was odlatuje w jakąś iluzję i trzeba uważać. Ta iluzja to może być alkohol, narkotyki, kochanka, kochanek, romans, nie wiem. Ale ktoś może odlatywać w jakąś iluzję. Jest też pokazane, że w tym miesiącu tak jakby się ktoś zastanawiał nad tym, co dalej zrobić z tą relacją. I wydaje mi się, że ten ktoś, kto się zastanawia, nie wie jeszcze, co zrobić. Jeżeli macie bliźnięta, bardzo dobra, będziecie rozmawiać, będziecie się komunikować, być może będziecie szli do przodu, będziecie gdzieś jechać, będziecie się spotykać i jest pokazane w końcu wyjście z jakiegoś cierpienia i problemu, wyjście z problemów. Tak jakby ktoś y, przestał się martwić czymś. To było z bliźniętami. Z rakiem jest pokazane, że jest trudna do podjęcia decyzja a propos rodziny lub domu albo związku i że tej decyzji nie można podjąć. Jeżeli macie dobrą y, relację, to być może to są jakieś urzędowe sprawy a propos domu. Jakieś kary albo jakieś, y, może nie kary, ale jak brak zgody, żeby coś rozbudować na przykład. No więc takie trochę tutaj nic się niby nie dzieje, ale tak jakby taki trochę zgrzyt tutaj. Albo ktoś nie podejmuje decyzji a propos jakiegoś małżeństwa lub domu. Z lwem macie pokazaną straszną pasję, straszną. Jest pokazany bardzo duży ogień i jest pokazana magia. Magia. Wy macie dwie karty magii. Nie są pokazane bardzo negatywnie, więc być może tu nie będzie manipulacji drugim człowiekiem, ale tak czy siak trzeba uważać. No. Bardzo dużo manifestacji, tak jakby ktoś doskonale wiedział, jak zmanifestować to, żebyście byli razem. Przesyłanie energii również jest pokazane i możecie to czuć. Jeżeli chodzi o pannę, jakieś duże wydatki, strata pieniędzy albo zmartwienie, że coś nie jest tak stabilne, jakby się wydawało. Jednocześnie będzie w czerwcu potrzeba obrania jakiejś konkretnej drogi. Jeżeli macie wagę, czyli dwie wagi, jest pokazane, że ktoś jest bardzo powściągliwy, nie chce dać pieniędzy, nie chce się, nie chce zamieszkać, nie chce mieć stałego związku, nie, nie chce ślubu, nie, nie wiem, czegoś nie chce. Taki bardzo taki ograniczony, powściągliwy człowiek, albo cholernie skąpy, albo gdzieś ktoś nie przyznaje się, że chowa gdzieś jakieś pieniądze, ale co to ma do rzeczy, nie wiem. Ale jest też możliwe, że wasza relacja nie za bardzo może być stabilna. Jeżeli nie jest stabilna, ma się rozumieć, bo jeżeli jest, to coś z pieniędzmi, nie tak? Albo z czyjąś pracą i ktoś może o tym nie mówić. Jeżeli macie skorpiona, to jest pokazane, no tu jest, oj, nagle runie jakiś mur między wami albo jakaś blokada, czyli coś się odblokuje, ale nagle i to może być dla was jakimś szokiem, czyli energia zacznie płynąć między wami. Płynąć, płynąć, tak. Jeżeli macie strzelca, bardzo dużo pasji i bardzo dużo jakiegoś seksu i czegoś takiego, ale nie ma stabilizacji. Albo jest trójkąt, jest jakiś jeden związek i seksy poza małżeńskiem mogą być. No co wam powiem, no tak to wygląda. Jeżeli macie koziorożca, jest pokazane wychodzenie ze stagnacji, ale brak umowy lub brak dogadania się, tak jakby ludzie się nie mogli dogadać. Jest też możliwe, że chcecie kogoś zostawić, albo oni was chcą zostawić, nie chcecie być razem i wychodzenie ze stagnacji, czyli nie siedzicie już w jakimś zawieszeniu, tylko możecie to ruszyć dalej. Być może rozstając się dla niektórych z was. Jeżeli macie wodnika, ktoś komuś nie ufa, co kto robi w pracy. Albo ktoś komuś nie wierzy, ile zarabia, albo co w ogóle, na czym polega jego praca. Coś z pracą, co jest jakimś oszustwem, albo ktoś po prostu nie ufa komuś. Być może ktoś miał kochankę w pracy, albo kochanka. Jakieś takie dziwne to jest, no. To jest jedna rzecz. A co jest druga rzecz? Brak współpracy pomiędzy wami z powodu takiego, że nie ufacie sobie, albo przynajmniej jedno z was nie ufa drugiemu. Może też być bardzo dużo takiego czarnowictwa tutaj. A z rybami... Z rybami coś dziwnego, bo jest pokazane, że może ktoś kogoś zranić, może ktoś kogoś zdradzić, zranić, no to to jest negatywna energia z rybami. To nie wiem. Zdradzić albo zranić, albo coś zakończyć, ale jednocześnie jest pokazane, że ktoś nie będzie tęsknił albo że nie będzie mu czegoś brakować. To jest jedna wersja wydarzeń. Druga wersja wydarzeń, jeżeli jesteście razem, to jest pokazane, że relacja być może nie jest szczęśliwa, ale z wygody ktoś w tej relacji pozostaje. Pozostaje z wygody. No to to było takie trochę średnie. Dobra, miśki, teraz Co osoba, która... No dobra. Muszę wam wybrać nową, bo tą wybrałam dla lwa i nie wiem, czy nie wypadła, dlatego że gdzieś była na wierzchu. Czasami nie mogę zasnąć, myślę o tobie, nie mogę zasnąć. Taka karta wypadła. Co osoba, którą macie w głowie, myśli o was? Nie dla lwa, tylko dla panny to chyba wybrałam. Co osoba, o której myślicie, chce wam powiedzieć? To chciałam powiedzieć, nie co myśli. Co osoba, o której myślicie, chce wam powiedzieć? Chcą wam powiedzieć, że nie pokazali, kim są naprawdę. Schowali, mieli maskę, nie pokazali, jakim są naprawdę człowiekiem, ukryli, kim są naprawdę przed wami. Czyli mogli nie powiedzieć prawdy na początku waszej relacji. Także weźcie to pod uwagę. Miśki, tyle. W czwartek weekendówka, w piątek hashtag, w sobotę tygodniówka. A oprócz tego to zobaczymy, co się będzie działo, ale w okolicy Nocy Kupały, czyli w okolicy tam bodajże dwudziestego czwartego czerwca, będzie bardzo duże czytanie dla wszystkich znaków i dla singli, i też dla osób w związkach na miłość do końca roku z okazji polskich albo słowiańskich walentynek, które są dużo bardziej ważne moim zdaniem dla nas niż jakieś pieprzone walentynki w lutym. Pff. Także miśki, weźcie, przestańcie. Także proszę przyjść na to czytanie, to będzie bardzo duże czytanie do końca roku i tam będzie dużo takich różnych ciekawych przekazów, mam nadzieję, na, na temat miłości. Misiaczki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Dzięki Ania, że byłaś, dzięki wszyscy, że byliście. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.